To może być dziś najgorsza wiadomość, jaką usłyszysz. Według badania A I Resume Builder trzydzieści procent firm planuje zastąpić pracowników sztuczną inteligencją. Kiedy? Już w przyszłym roku. Jakie zawody i działy są najbardziej zagrożone? O tym za moment. Najpierw posłuchaj o nieoczekiwanych konsekwencjach tej decyzji. Pracownicy, którzy są na celowniku A I, już zaczęli ukrywać swoje kompetencje i strzegą swojej wiedzy, żeby trudniej było ich zastąpić. Zapowiadają, że nie będą szkolić młodszych kolegów i koleżanek, aby przy okazji ich wiedza nie była używana do szkolenia sztucznej inteligencji. To jakie stanowiska są najbardziej zagrożone? Według badań najbardziej oberwie się pracownikom obsługi klienta, I T, H R-ów i rekrutacji. Ale uwaga, nie każdy jest zagrożony. Szefostwo jednocześnie twierdzi, że pracownicy, którzy umieją korzystać ze sztucznej inteligencji, nie będą zwalniani. I tu jest jasny sygnał wysyłany do pracowników. Albo nauczysz się współpracować ze sztuczną inteligencją, albo wypadasz z gry. Dlaczego to takie ważne? Bo pokazuje, że A I to nie tylko zabawne filmy i obrazki. Ona staje się integralnym narzędziem pracy. A teraz szczerze, czy boisz się, że A I zabierze ci pracę? A może widzisz w niej szansę? Zostaw w komentarzu, co myślisz, a po więcej nowości na temat A I wbijaj do mojego Smartlettera na w w w kropka smartletter kropka p l.